GreedFall to R P G w starym stylu, a mówiąc stary styl, mam na myśli gry pokroju drugiego Dragon Age lub te, które prezentowały nam Piranha Bytes. Dotyczy to najbardziej Risena, a zwłaszcza trójki. Wydana w dwa tysiące dziewiętnastym roku na komputery oraz każdą konsolę poza Switchem, również w reedycjach na najnowszą generację konsol. Przed premierą francuskie studio Spiders mogło pochwalić się trzema tytułami. Każde z nich miało na siebie pomysł, ale był jeden istotny problem. Mały budżet. Tu mamy do czynienia z ambitną i dobrze przemyślaną produkcją, która ma dokładnie ten sam problem. Te cięcia kosztów da się zauważyć chociażby w animacjach czy niektórych lokacjach. Mimo wszystko daleko temu od cieślarzy od Elexa. Tam, gdzie zabrakło funduszy, pająki wykazały się kreatywnością i po prostu widać, że oddali serducho tworząc ten projekt. Nie jest to generyczny R P G, tylko dobrze przemyślany, mroczny i brutalny świat. Osobiście strasznie się jaram, gdy mam możliwość tworzenia własnej postaci. Jak do tego dochodzą jeszcze decyzje, które zmieniają przebieg fabuły, no to wiem, że ta gra jest dla mnie. GreedFall jest dokładnie tym, czego szukałem, a wspominam o nim, bo w tym roku, o ile się nic nie opóźni, to we wrześniu, premierę będzie miała druga część. Tyle, że tu jest haczyk, bo mówimy o Early Accessie, a faktyczna premiera będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Warto też wspomnieć, że polska lokalizacja to wyłącznie napisy, nie ma tu polskich dialogów. Więc zapraszam was na pokład statku, który kursuje na nowo odkrytą wyspę. Ja jestem NaŻarty, a to jest W poszukiwaniu perełek. GreedFall. Z tym statkiem to się pośpieszyłem, bo ciągle jest przycumowany, ale w tym czasie krótko objaśnię krainę, z jaką mamy do czynienia. Wróćmy do wspaniałego siedemnastego wieku, walki kolonialne, Rzeczpospolita Obojga Narodów, bitwa pod Wiedniem, hiszpańska inkwizycja. Mniej więcej w tych czasach osadzony jest ten fikcyjny świat. Kontynent podzielony jest na trzy największe nacje. Sojusz Mostu, czyli frakcja nastawiona ponad wszystko na naukę i rozwój. Są mocno inspirowani Imperium Osmańskim. Telem, czyli Hiszpania, czyli potężny religijny naród, który za cel wybrał sobie nawrócenie całego świata, niezależnie jakim kosztem. Oraz reprezentowana przez nas Kongregacja Kupiecka, niegdyś najwspanialszy naród, który z pokolenia na pokolenie zapada się w sobie coraz bardziej. Nacja ta stara się być neutralna i skupia się wyłącznie na handlu, ale niezależnie od jej postanowień, nacisk pozostałych nacji robi się coraz silniejszy. Cały kontynent nie dość, że ma swoje własne potężne problemy, to kilka lat wstecz wprosiło się jeszcze jedno śmiertelne zagrożenie. Nieznana nikomu wcześniej choroba, malichior, który dziesiątkuje całą populację, niezależnie od narodowości czy statusu. Sytuacja jest nieciekawa, a w tym momencie przygodę zaczynamy my, Dumny reprezentant rodu Tesardet. Nasz ojciec panuje nad kongregacją kupiecką i awansował nas na legata, aby godnie reprezentować nasz kraj na niedawno odkrytej wyspie. Mimo że to wielki zaszczyt, to stosujemy się do słów ojca z bólem serca, gdyż zostawiamy w ten sposób naszą matkę, która doświadcza zarazy na własnej skórze. Oprócz celów czysto politycznych, każde liczące się państwo zakłada tam swoje miasta z nadzieją, że na wyspie odnajdą lek na zabójczą plagę. Poza nami na wyprawę uda się też nasz średnio rozgarnięty kuzyn, który będzie panem nowego miasta, New Seren. Po długich przygotowaniach wsiadamy na pokład i wyruszamy w półroczny rejs. Finalnie cumujemy na wyspie i dowiadujemy się o obecnej sytuacji, która jest tragiczna. Tutejsze konflikty pomiędzy narodami są jeszcze poważniejsze niż na kontynencie. Do tego dochodzą jeszcze tubylcy, którzy bronią się przed najeźdźcami za wszelką cenę. Każdy spiskuje przeciwko każdemu. Podział i ciche sabotaże za plecami dzieją się nawet w naszych szeregach. Miejscowa fauna też nie pomaga, bo jest pełna nigdy wcześniej niespotkanych niebezpiecznych bestii. No ale nikt nie mówił, że praca legata jest łatwa, więc musimy zakasać rękawy, wziąć głęboki oddech i ogarnąć to gówno, albo chociaż sprawić, żeby nie śmierdziało. Dokładnie tak można streścić pierwszą godzinę gry, a przed nami będzie ich plus minus trzydzieści. Dalsze losy wyspy są zależne wyłącznie od nas i podejmowanych przez nas decyzji. Czekać nas będzie wiele zwrotów akcji, kłamstw, zdrad i wszystko inne, co oferuje nam polityka. Tu rację ma nie ten, kto mówi prawdę, lecz ten z najgłębszą sakiewką i dobrymi znajomościami. Jeśli się w tym nie odnajdziemy, to... no lepiej, żebyśmy się w tym odnaleźli. Mamy do czynienia z trzecioosobowym R P G z możliwością posiadania do dwóch kompanów jednocześnie i aktywną pauzą. Stąd też moje skojarzenie z serią Dragon Age. Jest możliwość stworzenia postaci według własnych upodobań i wtedy też wybieramy klasę. Są trzy do wyboru, ale wybranie jednej z nich nie wyklucza drugiej. Drzewko umiejętności jest podzielone na trzy kategorie i wybranie na przykład maga nie blokuje drogi wojownika. Po prostu daje nam inne początkowe perki na start. Wybór też nie jest wiążący. Gdy uznaliśmy, że magia jest dla pedałów i wolimy bawić się bronią palną i rozstawiać pułapki, to gra daje nam możliwość kilka razy w ciągu rozgrywki zrestartować wszystkie punkty. Wydaje mi się, że dodawanie kolejnych punktów wraz z rozwojem nie jest aż tak satysfakcjonujące, jak powinno być. Może i z każdym kolejnym poziomem jesteśmy coraz silniejsi, ale są to minimalne zmiany. Na końcu gałęzi rozwoju zawsze znajduje się nowa umiejętność i one akurat są w porządku, ale jest tego dość mało i dojdziecie do momentu, że ulepszyliście wszystko, co chcecie, a punkty dalej są w kolejce do rozdania. Posiadamy również atrybuty, jest ich szóstka, można je awansować pięciokrotnie. Mechanika jest dość prosta. Przykładowo można iść w siłę, co sprawia, że jesteśmy w stanie użyć lepszych broni i zwiększa nam się przebicie pancerza. Lub taka celność, która jest analogiczna do siły, tyle że dotyczy broni palnej. Tutaj akurat punkty trzeba wydawać rozsądnie, bo będzie ich zawsze brakowało. Ostatnią fazą rozwoju są talenty. Są to cechy, które mają udział w aktywnościach na mapie i dialogach. Po wybraniu jednej z nich dostaniemy możliwość tworzenia mikstur czy ulepszania broni i pancerzy. Albo taki wigor, który wydaje się być bezużyteczny, ale w toku gry okaże się, że dzięki niemu w wielu momentach skrócimy sobie podróż do celu. Albo dostaniemy się w niedostępne w żaden inny sposób miejsca. Nie ma możliwości mieć każdej z tych cech.
To znaczy, no jest, ale posiadanie talentu wyłącznie na pierwszym poziomie niewiele odblokowuje, więc lepiej skupić się na maksymalnie trzech z nich. Z rozwoju postaci to tyle. Kolejną jest mechanika reputacji. Nie będę ukrywał, nie jest ona jakoś specjalnie zaawansowana. Zależnie od naszych wyborów możemy przypodobać się innym nacjom lub stać się ich wrogami. W przypadku pozytywnych relacji możemy liczyć na specjalne i jedyne w swoim rodzaju prezenty, głównie unikatowy ekwipunek. Reputacja też ma bezpośredni wpływ na zakończenie wielu wątków w grze, nie tylko pobocznych, ale też tego głównego. Reputacja dotyczy również naszych towarzyszy. W ciągu rozgrywki dołączy do nas każdy reprezentant istotnych nacji. Nie będzie jakimś specjalnym spoilerem, jak powiem, że jest ich łącznie piątka. Dwójka, która nam towarzyszy, na bieżąco ocenia podejmowane przez nas wybory i komentuje niektóre wątki. Przykładem niech będzie sytuacja, gdzie z nieznanych wam powodów znajduję się w osadzie tubylców. Uznałem sobie, że dokonam masowej rzezi. Moimi kompanami w tej sytuacji byli Vasco i Siora. Vasco jest kimś spoza stron, o których wspominałem wcześniej, więc ma to w poważaniu. Siora natomiast reprezentuje inny klan tubylców i pomimo, że również dobyła broni, to spada nam u niej reputacja. Można tego łatwo uniknąć prostym sposobem. Zamiast Siory zabrać kogokolwiek innego. W ten sposób Siora nigdy nie dowie się o tej sytuacji. Reputacja kompanów może nas interesować, ale nie musi. Dbając o dobre relacje, ułatwimy sobie życie w kilku nieciekawych dialogach, na które rozwiązanie może mieć tylko któryś z towarzyszy. Plus w przypadku bardzo dobrych relacji dostajemy pomocne perki. Jest opcja romansu, ale żadna z dziewczynek nie była zainteresowana, a z chłopem to nie to samo. Poza dodatkowym dialogiem lub dwoma, większej głębi w tym nie ma. Gdy już jesteśmy w temacie kompanów, to mam tutaj trochę uwag. Powiedzenie, że są płytcy, to mocna przesada, ale zdecydowanie brakuje u nich aktywności. Komentują niektóre ważne wydarzenia w toku fabuły, ale kilka zdań luźno powiedzianych podczas podróży to za mało jak na to, z jakimi sytuacjami mamy do czynienia. Brakuje mi też prostej opcji dialogowej, w której mógłbym się dowiedzieć, co konkretny kompan myśli o obecnej sytuacji. Po pierwszym długim przepytaniu każdego z towarzyszy dalsze opcje dialogowe nie istnieją. Nie mają już nic do powiedzenia. Z rozwojem głównego wątku każdy z nich ma dla nas łącznie po kilka zadań i one akurat są ciekawe i większość z nich kończy się na kilka sposobów, co akurat na duży plus. Możemy ich dostosować tylko pod względem ekwipunku. Tutaj jedyna uwaga do tego, że to, jakie wyposażenie może nosić kompan, jest niejasne. Udało mi się zdobyć silną, unikatową broń, która mi nie pasowała, ale do pozostałej trójki wojowników jak najbardziej. Tyle, że z jakiegoś powodu tylko Siora może go założyć i dotyczy to każdej złoto oznaczonej broni i elementów zbroi. Skoro już są ubrani, to przejdźmy do walki. Ona mi najbardziej przypomina gry pokroju Risena lub Wiedźmina, czyli można sobie meszować przyciski do woli, oczywiście klikanie na pałę skończy się szybką śmiercią, więc do tego dochodzą uniki i parowanie. Można sobie przypisać przyciski, aby szybko wykonywać umiejętności lub pić miksturki. Gdy w pewnym momencie macie tego za dużo, to podczas walki w dowolnym momencie można włączyć aktywną pauzę. Ja tą pauzę wykorzystywałem tylko po to, aby na spokojnie oznaczyć konkretnego przeciwnika i napić się miksturek, które tymczasowo zwiększają statystyki, bo nie chciało mi się ich przypisywać do klawiatury, a jest ich dość dużo.
Kompanami niestety nie możemy w żaden sposób sterować. Zasady walki są proste, ale nie oznacza to, że jest ona łatwa. Gdy podszedłem do tej gry po raz drugi, to uznałem, że nie będę lamusem i zagram na najwyższym poziomie trudności. Niestety trochę się na nim zawiodłem, bo wyższy poziom, tak samo jak w Wiedźminie, zwiększa jedynie statystyki przeciwnika i sprawia, że giniemy praktycznie po jednym ciosie. Liczyłem tu na jakąś sprytną manipulację dodatkowymi efektami, których jest tu dużo, bo na każdego stwora jest tutaj sposób. Oczywiście najłatwiej się gra magiem, ale ogranicza się to do wywalenia serii pocisków, napicia się miksturki i wywalenia kolejnej serii pocisków, ewentualnie obszarowego zaklęcia. Ja starałem to sobie uatrakcyjnić, więc uderzałem alternatywnym ciosem, który zbliżał mnie do przeciwników i parowałem ciosy niczym wojownik. Nie trzeba od razu bawić się w rzeźnika i zabijać każdego, kto się rusza. Jest opcja skradania i przechodzenia obok niczego nieświadomych wrogów. Można też zasadzić im cios w plecy, co zazwyczaj ich one-shotuje. Wielokrotnie też będziemy musieli przebywać na terenach wrogich nam nacji. Tutaj skradanie może nam nie wystarczyć. Dlatego jest jeszcze możliwość przebrania się w strój należący do wroga, dzięki temu możemy swobodnie poruszać się po jego terenach. Przeciwników nie ma zbyt dużo. To znaczy jest ich od groma, ale są mało różnorodni. Głównie walczymy z okoliczną fauną i oddziałami innych frakcji. Są też przeciwnicy specjalni w postaci opiekunów. Mnie ich design totalnie kupił, a finałowa walka jest po prostu...
Nice.
Mamy tutaj do czynienia z półotwartym światem, to znaczy, że wyspa jest podzielona na niewielkie segmenty, po których możemy się swobodnie poruszać. Chociaż swobodnie to za duże słowo, bo im dłużej podróżujemy, tym bardziej odnosi się wrażenie, że tereny są bardzo liniowe i teren nie za bardzo pozwala chodzić jak się chce. Zwłaszcza, że Tesardet nie potrafi skakać. Cięcia w budżecie najbardziej widać w miastach. Większość pomieszczeń to reskin jednej lokacji. Będziemy też wielokrotnie wracać do tych samych lokacji, ale mimo wszystko przedstawiony świat mnie kupił. Wracanie do tych samych miejsc jest logiczne, panorama wyspy, jak i miasto bardzo mi się spodobało, przepych i brud, jaki panuje w każdym z nich, daje dużą imersję, a dzikie tereny w głębi wyspy bardzo z tym kontrastują. Jest możliwość szybkiej podróży, ale tylko w założonych przez nas wcześniej obozach, rezydencji w każdym z miast i granicach, na jakich przecinają się segmenty mapy. Dlatego podczas odwiedzania nowych terenów, żeby zaoszczędzić sobie drogi w przyszłości, warto nieco poeksplorować. Ogólnie eksploracja jest dość dziwna, bo z jednej strony twórcy nagradzają odkrywanie nowych terenów znajdźkami w postaci dodatkowych punktów umiejętności, unikatowymi brońmi i kuframi, które akurat są bardzo biedne, ale z drugiej strony karają za to zdecydowanie za silnymi przeciwnikami, zwłaszcza w pierwszych godzinach gry, które nieraz atakują z zaskoczenia i testują twój nawyk do szybkiego zapisu. To w zasadzie wszystko. Zdaję sobie sprawę, że wypomniałem dużo wad tej grze, ale to dlatego, żebyście mieli świadomość, z czym macie do czynienia. W ciągu ostatnich lat nieustannie porównuje się wszystkie R P G do trzeciego Wiedźmina czy Asasynów. Aktualnie też jest moda na Souls-like'i, ale to są gry o totalnie innym budżecie, na jakie mało które studio może sobie pozwolić. Szczerze polecam samemu sprawdzić tą grę, zwłaszcza fanom Piranha Bytes, bo więcej gier od tego studia już nie zobaczycie. Zapowiedzieli też nowego Gothica.
Jaki jest, taki jest, niektórym się podoba, niektórym nie. Poczekamy na premierę. Liczmy, że będzie fajny. Mam nadzieję, że mój film wam się spodobał. Zapraszam do komentarzy i widzimy się, jak skończę kolejny film.